Witam bardzo serdecznie, z tej strony K M X sto dwanaście. Witam was w kolejnym odcinku z gry Ethan Meteor Hunter. <clears throat> Nie pamiętam, czy to jest ósmy, ósmy odcinek, ale chyba ósmy. Dzisiaj rozpoczynamy lot, y, lot nad kwasowym gniazdem i wykonamy sobie oczywiście kolejne oczywiście misję, aby przejść rozpoczęcie odcinka po prostu na szóstkę. Dobra, po prostu to oleję. Dobra, pójdę po prostu tak zrobić, będzie o wiele bezpieczniej. Teraz to wezmę tu. Teraz tu skaczę. Pomijam te meteoryty i tak dalej, bo to nie ma sensu. Okej, tutaj poproszę. No i dobra. A, tu tak nie przejdę, czyli muszę to wykorzystać. W sumie tak, ja to muszę wykombinować, żeby to spadło tam. No.
Okej. Trzymaj się, trzymaj się, trzymaj się. Jest. Dobrze. No i dobra, i teraz dzięki temu, że to jest odblokowane, to teraz mogę tutaj wejść. Okej, idziemy dalej. O, już myślałem, że spadnę. Porażka. O, teraz nie zdążyłem. Super. Nie, przecież to dotknie. Uff, udało się. Dobra. Dobra. Ho, ho, ho. Dobra. A, to mógłbym jakoś zdobyć, ale mam to gdzieś. Wow, dopiero pierwsza misja. Tak będziecie mieli, jak już przegrywałem, to będziecie mieli zrobione cięcie. Więc tu się nie boję. Już będzie o wiele dłuższy czas. Okej, dobra. Dobra, bo to trzeba zrobić na czas. Dobra, no to zaczynamy.
Dobra, to już mi nie pomoże w niczym. To może jeszcze mi pomóc. No, jest! Ho, ho. Czuję się oszukany. Bo kliknąłem, a moja postać oczywiście nie skoczyła, bo po co? Dobra, jeszcze raz. Świetnie. Uhuhu, nareszcie. Dobra, czyli tak. Robimy sobie eleganckie schodzi. Schody w zasadzie, eleganckie schody. I tu jeszcze. Tu nie ma jakiejś wielkiej różnicy, bo i tak tutaj skoczymy. Okej, tu mamy się dostać. Ja coś czuję, że tak prosto nie będzie. Ajajaj. Kurczę, no. Teraz dopiero się zacznie. Yy, dobra, czekajcie chwilę. Opa. Ajajaj, nie chciałem tak, bo teraz jak umrę, będę musiał to jeszcze robić przyciskiem.
Jest, dobra. Udało się. Dobra, po prostu sobie przejdę. Oho. Teraz to dopiero będzie. No to teraz dopiero się... <clears throat> Dobra, teraz jak... Trzeba dobrze wymierzyć. Jest. Uuu, dobra. Druga misja nagrywki dwadzieścia sześć minut, ale pewno będziecie mieli też wycięcie nawet tego, jak ja to robiłem, bo przy niektórych to jest... Ja pierdzielę. Ale to jest wkurzające. Nie, no po prostu nie mogę. Za dużo to jest tych złych rzeczy tutaj. Za dużo moim zdaniem. Weź już się uspokój, co? Bardzo cię proszę. O, nareszcie dziękuję. Nie mogę. Po prostu nie mogę. Jest tragedia. Powtarzam, to jest po prostu jedna wielka tragedia.
Kurde mać. No dlaczego? Dlaczego nie możesz trafić? No, no po prostu nie mogę. Czasami mi się tam łapie, czasami nie. I wywalonko ma Ethan. Jest. Dobra, teraz chodź. Dobra, stój. Stój, Ethan. O, dziękuję. O, super, teraz się zaczyna. Rozgrzewka to była. Wpaść właśnie teraz. Jak już było dobrze. A się hamowałem specjalnie. Dobra. Uff. O nie. Teraz to się jeszcze zaczyna. Żebym nie płakał. Widzę, że to jest najlepsze robienie poziomów, jakie przychodzi do głowy twórcom. Żeby tym bardziej pomęczyć.
Dobra, jest, udało się. Będzie to w końcu koniec trzeciego, trzeciej misji. Nie, nie w dół. Na szybką śmierć. Uff. Jest! Boże, koniec trzeciej misji. Koniec dopiero trzeciej. No naprawdę. Jak już mi się to bardzo podoba. Dobra, jeszcze raz. Dobra. No. Jest. No nie. Mm. Super. Uhuhu. Okej. No co ty zrobiłeś, Ethan? No. Świetnie, teraz w tym się będę musiał bawić. Hu, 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 hu. Dobra.
No, genialny skok. Po prostu bardzo wspaniały. Dobra. Jeszcze raz. Teraz. Tylko jak ja mam to teraz to wsadzić? Dostanę odpowiedź? Bo to muszę jakoś wsadzić. Ale to nie chce wchodzić, co jest? Dobra, może trochę w inny sposób. Tak, okej, mam osiągnięcie za wpadanie w tych pułapek. Okej, udało się. Wow. Dobra. Został nam ostatni poziom. Wierny druh. Mhm. O właśnie.
Dobra, właśnie. Tutaj coś musi być. I teraz będę mógł przeskoczyć normalnie. No teraz jest na to szansa, że teraz na to, na, przez to przeskoczę. Tylko jeszcze tak to zrobić, żeby <clears throat> nie wpadnąć do tego ognia, przydałoby się. O właśnie, coś takiego. Ho, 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 dobra. Dobra, to musimy zostawić. Tam jest coś, podejrzewam, że ser. Ale mnie to nie interesuje. Dobra. U, udało się, idealnie zmieściłem. Idealnie. No dobra. Aha, mógłbym sobie tak skakać, ale po co? Chyba że będzie jakieś tam przejście. Ale nie, tutaj tylko te meteoryty. Czyli... O kurczę. Dobra. Idziemy dalej. Na tym to nie ma jakiegoś wielkiego problemu. Największy problem... O. Jest. Dobra. O nie. Dobra. No jest super. No odejdźcie.
Jest! Uhuhu. No dobra. Co prawda muszę zobaczyć, jaki jest kolejny poziom. Ale kolejny poziom to jest też normalny. Więc zrobię go sobie, zrobimy sobie w następnym odcinku, bo tak tyle cięć będę musiał robić, że to jest, jestem w szoku. Bo nie wiem, czy mam czas jeszcze dokończyć wyskocz z tego i podejrzewam, że jak zacznę, to coś się spierdzieli, a nie chcę zaczynać od początku. A, minuta trzydzieści osiem, tutaj trzy minuty jakby dla mnie to jest po prostu, to są jacyś speedrunnerzy, którzy naprawdę dosłownie oni potrafią, macie nawet do czterdzieści jeden minut i to jest tragedia. Więc dzisiaj udało się zrobić kolejne pięć poziomów, co mnie cieszy. Ale w kolejnym odcinku myślę, że to już będzie ostatni, gdzie dosłownie zrobię ostatnie sześć poziomów. Szósty to jest walka z bossem. Podejrzewam, że to będzie długi odcinek. Chyba że będzie krótki, że nie będę ginąć. Zobaczymy, więc ostatni to już... Więc to już będzie ostatni odcinek z tej serii. I w końcu powiem o moich przemyśleniach do tej gry. I cieszę się, że w końcu to skończę. I nie wiem teraz, jak to będzie z zrobieniem montażu i tak dalej, dlatego że nie wiem, czy wy będziecie mieli jeszcze w tym roku tą serię skończoną, czy dopiero w następnym, bo tutaj jest dużo montowania, więc musiałbym zmontować teraz, dosłownie teraz Ethana. Musiałbym zdążyć w tym roku. No, co prawda mógłbym, ale czy to się uda, nie wiem. Wy na pewno wiecie, kiedy już wrzucę ten odcinek i wy będziecie wiedzieli, czy mi się udało, czy nie. Ja jeszcze nie wiem, bo dopiero co się zaczął grudzień. Mam nadzieję, że do końca grudnia uda mi się już to wszystko zrobić, ale zobaczymy, jak to będzie w kolejnych dniach. Mam nadzieję, że podobał wam się ten odcinek. No i co, do usłyszenia w ostatnim odcinku z tej gry. Na razie!